Cześć, witam Was bardzo serdecznie. Ja jestem Duśka, a to jest kolejny odcinek gry F.E.A.R. 2 Project Origin. Mam nadzieję, że żeście się stęsknili za Fearem 2, bo właśnie dzisiaj zaczynamy kolejny odcinek. Tak więc <clears throat> dzisiaj mamy znaleźć wężową pięść. Miejmy nadzieję, że znajdziemy. Tak więc let's go.
Keegan, we're heading inside the school.
No wchodzimy, wchodzimy. Jak to się kucało? Aha, okej.
Good. Stay sharp.
Czy to jest jakieś przedszkole? Tak wygląda. Tędy nie, ale tędy będę mogła chyba, nie? Tak, mogę to przytrzymać i super.
Ladybugs, maybe reading levels or something.
Dobra, ja mam strasznie cicho, nie wiem czemu. Pewnie znowu mam słuchawki ściszę. Wow, wow, wow.
Hold up, my comms are crapping out. Never mind, I'm good.
Aha. Hello. Uuu, kiepsko, kiepsko. Mam nadzieję, że dobrze idę. No.
It's hard to tell if the damage is from the explosion or firefight.
Idziesz, idziesz, czy nie?
I'm guessing both.
No, powiem wam, że ciężko tutaj. Wygląda to na nieźle zburzony budynek. Wow. Jezu, ja się wystraszyłam jej.
Armacham, we're on the right track.
Matko. Tak też sądzę, że idziemy dobrą drogą. Czy jest coś, co przydałoby mi się, czy nie bardzo?
Shit!
Jasne, fajnie, ale tam jeszcze coś jeszcze pójdziemy, bo tam chyba coś może być. Bynajmniej mi się tak wydaje. Chociaż ona już tam poszła, ale okej. Tu nic. No właśnie.
Barricaded. Someone didn't want any visitors.
Ale max mam wszystkiego. O, tu mamy jakąś kartę. A to sobie, jeżeli ktoś chce, to sobie przeczyta. Wow. Ja mówiłam, że nie będę czytać, tak więc nie czytam. Dobra, wracamy tam, bo tamtędy chyba było już wyjście takie, znaczy kierunek taki, który powinniśmy obrać. Tak więc <clears throat> lecę w tamtą stronę. O, okej. Ona już to pewnie gdzieś się... No Jezu, straszysz mnie, głupia babo. Lol. Nie mogę, jak mam wycelowane w nią, to nie mogę strzelić, ale jazda.
Watch your step, Beckett.
Co jest? Wow.
Robi się ciekawie. Ja lubię, jak jest strasznie. Okej, tędy chyba, nie? O. Aha, jesteśmy w tym... Wiecie gdzie, nie? Czy nie? Uuu, jest tam. Nie wiem gdzie... Aha, już? Ja myślałam, że coś więcej to będzie. Ojejka.
Beckett, do you read? I don't know what the hell just happened.
Jasne, że tak.
I must have blacked out for a second. When I looked up, you were gone. I swear there was a door here a minute ago. I'm going to backtrack and look for a way through.
Ojojoj. Gitary, tyle gitar. Masakra. Ah. Wow, wow, wow. Ajajajajajajajaj. Gdzie on polazł? Tam jesteś. Skubańcu, no. A! It's hurt. Ała! Już? Noż giń. Giń. Już? Już? Chyba tak, bynajmniej tak mi się wydaje. Wygląda na bezpieczny teren. Przydałyby się jakieś, nie wiem, na przykład pancerz. O właśnie, nie pogardzę, nie pogardzę. Coś tu jeszcze jest godnego zobaczenia? Chyba nie. O, czy ja mogę to... O, wzięłam. A my mamy iść chyba tutaj. Tak. No, aha, mam przytrzymać, okej. <laughs> A ja naciskam też, geniusz. Przeładujemy sobie broń. I lecimy tu, tak? Yes, of course. No, wstań. Dobra. Teraz tak, tu troszkę za ciemno, ale okej. Aha.
Nie wiem, czy ja dobrze idę. Wow. O, uciekam. Wow, co się dzieje, Boże? O, masakra. O, fuck. No nie za przyjemnie. Jezus, jak się wystraszyłam. Chyba pierwszy raz podczas grania, a gram w tą grę drugi raz. I wcześniej nie ten, ona tak blisko mnie nigdy nie stanęła. Kurczę, ja za cholerę nie pamiętam, co to trzeba było... Gdzie to trzeba było iść? Tam, dobra. Dobra, tutaj. Tak? Tak. I tu już mamy spokój. Bynajmniej tak mi się wydaje, ale nie, tu już było chyba spokojnie. O, takie schizy są... O! Jezus, głupia babo. Oż ty. Z nią to zawsze dowalą jakieś fajne schizy. Dobra. Czy my tutaj coś mamy? Co by nam się mogło przydać? Nic oczywiście. Ale tu mamy zdrowie, ale zdrowie mam pełne, także spoczko. A tu mamy apteczkę chyba, tak? Ale apteczek też mam pełno. <laughs> Mówię, w tej, zobaczcie, w tej dwójce naprawdę wszystkiego jest pod dostatkiem. A w jedynce praktycznie nigdy nic nie miałam. Aż ty. Gincie wy. No umrzesz. Umrzesz, mój drogi, umrzesz. Ała!
A giń! Już? Luzik? Luz blues widzę. Nie było aż tak ciężko. A tu mi apteczki dali. Nie, myślałam. Już coś mi się wydaje, że coś tu jeszcze mnie zaskoczy zaraz. Wiecie, ja też tak dokładnie nie pamiętam tej gry. Grałam jakiś czas temu. Tak więc też nie wszystko pamiętam. Ale większość tak. W miarę mi się przypomina na świeżo, jak gram. Nie masz główki. O, wyrzutnia rakiet. Sobie możemy ją wziąć, bo coś czuję, że skoro mi ją dali, to się przyda. Odetnij dopływ gazu. Fu, fu, fu. Mam odciąć dopływ gazu, odciąć dopływ gazu, odciąć dopływ gazu. Gdzie to się odcina? Aha, tutaj, tak? Czyli muszę wejść tam do góry. Muszę wejść tam do góry.
I just saw a chopper go down.
Whose was it?
Not sure, but I doubt it was friendly.
O, fuck. O, przynajmniej wiemy, którędy wejść. O, w dupę. Gdzie jest ta wyrzutnia? Już nie ma? Czekajcie, może jeszcze tam są jakaś amunicja do tego jest. O, w dupę. No to ciężko. A giń. Dobra. Już? Zdechło? Zdechło. I dobrze. A my teraz lecimy tutaj na górę. Tak? Tędy? Tędy, dobra. Jeszcze w miarę ogarniam. Jest ta lokacja w tej szkole mnie naprawdę przeraża.
This is Keegan. I hit a wall of Armacham fuckheads over by the admin building. I could really use some help here.
Hold tight, I'm on my way.
Tamtędy. Spotkaj się ze Stoles i Kagenem przed budynkiem administracji. Zaraz się spotkam. Tylko że ja potrzebuję odciąć ten dopływ gazu, a To jest z tamtej strony. Dobra, pójdę tędy. Może tędy jakoś dojdę, nie wiem. Zobaczymy jeszcze, czy tylko coś tutaj jest. Bo może coś być ciekawego. Aha, znalazłam coś ciekawego. Znalazłam koleżków. Czyli skoro tutaj mamy iść, bo są przeciwnicy, to zobaczymy, jeszcze tam się cofniemy. Czy może tam coś jeszcze zostało? Bo to jest bardzo prawdopodobne. Na przykład tu na dole. No, apteczkę mamy na przykład. No i widzicie, warto zwiedzać, warto zwiedzać. I tędy. Aj, no to lecimy. Uhu, ku zagładzie. Ale niebo jest świetne. Nawet nie zwróciłam uwagi. Aha, po wybuchu. Takie okej, czaję. A nawet nie zwróciłam uwagi. Muszę częściej zwracać uwagę na niebo. No chodź tu, się nie będę z tobą ciaćkać. Dobra, i co teraz? Wszystko spoczko, nie? Ale co teraz? Mamy pancerz. Mamy obiekt. Może faktycznie tam na dół trzeba iść? Zaraz zobaczymy. Troszkę pobiegamy w kółeczko. Ale się boję, że spadnę i się spalę i to jest właśnie to. Dobra, hopsaj. Jeszcze zobaczymy tutaj, czy na pewno tutaj nie trzeba gdzieś zejść. Tu nie ma w ogóle opcji, żebym dała radę zejść. Teoretycznie się zjaram. Teoretycznie to musimy jakoś dojść tam. Co nie? Tylko że problemem jest to, że ja właśnie nie mam za nic pojęcia, jak tam dojść. Po prostu nie pamiętam.
Musielibyśmy się dostać tam chyba jakoś. Czekajcie. Mam plan, mam plan, mam plan. Wydaje mi się, że nawet zacny plan i taki, że się uda mi. Tędy się wychodziło, tak? Tak. Dobra. Tu nie mamy co skakać, bo sobie zrobimy kuku. Ale ja już wiem chyba. Tam sobie zejdziemy. O, widzicie? Tam. I o to chodzi. Szkoda, że nie wykminiłam tego wcześniej. Sobie musieliśmy pochodzić troszkę w kółeczko. No ale co tam. Ważne, że w końcu zajarzyłam. Dobra, tędy. No właśnie, Dusiek, no właśnie. A ty co? Co sobie wyobrażasz? Co ci jacy... Ła, ty żyjesz! Won! Ja myślałam, że... O fuck, co się stało? Halo? Trochę mnie zjechali tutaj, no ale co tam? Giń. Ty też giń! No i tak zginiesz, więc nie masz tutaj nawet co mi tutaj się wywyższać. Dobra, i włazimy tędy. I teraz tak. No, dobrze myślałam. Tędy. I jesteśmy już nad tym miejscem. No i super. No i widzicie, haha. Pięknie. I możemy spokojnie sobie bez obaw wyjść. Miejmy nadzieję, że bez obaw. Uuu, się pilot chyba spalił. O Jezu, nie zauważyłam, że to mnie może zabić. Ała, to gdzie mam iść? Halo? Ała, <laughs> ale obrywam. Głupie śmigło. Dobra, tędy. Nie? Czyżbym ja miała faktycznie wejść na ten samolot? Czekajcie, czekajcie. Tutaj mamy... Nie, tutaj nic nie zrobię.
A, tutaj mamy wejście jakieś, dobra. Widzę. Tak to wszystko wzburzone i że naprawdę nic nie widać. Okej. O, jak się wystraszyłam was.
Hey, nice of you to join us.
Beckett!
Też się cieszę.
Keegan, what's wrong?
O matko. O, fuck, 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 fuck. Coś nic nie widzę, kurczę blade.
What's happening?
No, nieciekawie. Nieciekawie. Nawet bardzo nieciekawie. <clears throat>
Keegan? Shit. Beckett, I'm glad you're okay.
O fuck.
I've got to get Keegan back to the APC. Beckett, this Snake Fist guy may be our best shot of getting out of this.
Dobra, ale się posuń, to nie, bo nie znajdę nigdy.
Do what you can to bring him out alive.
Kuźwa. Ci uderzyła.
You better get going.
Czyli koniec końców musimy znaleźć tą wężową pięść, no. Let's go. A więcej was tu matka nie miała? Ona mi nie pomoże oczywiście, nie? To jest babsztyl. Dobra. Moje, moje. A nie, nie moje, nie biorę. I teraz tak, mamy tutaj wyjście zawalone, otwarte i otwarte. Pójdziemy sobie tutaj zobaczyć najpierw. No, chodź tu. Dobra. Nie żyjesz, mój drogi, nie żyjesz. Ale płakać z tego powodu nie będę. Czy coś tu jest? Maybe? O, fuck! Ulżę ci. W bólu. Szczerze wam powiem, że w tym momencie nie mam pojęcia, dokąd ja mam iść. Czekajcie, czy w ogóle coś jest innego? Tutaj idę w kółeczko. Mogę iść tędy jeszcze. O, fuck.
Giń. I nawet mi tu nie próbuj wchodzić, nie? Dobra, nie żyję. Teraz myślę, że możemy na luzie w miarę wyjść, bo ten tutaj to jest... To ty to... Marne szanse twoje są. Aha, tam jeszcze siedzi. Ta broń ma troszkę odrzut i to mnie niestety czasem gubi. O matko, jeszcze jeden. Którym się zmieniało granaty. I po co, Dusia? I po co? No podejdź tu w te granaty, no. Chodź. No chodź, bo na darmo rzuciłam. No nie przyjdzie, no. Jak na złość. O, mogę je podnieść, super. Przynajmniej się nie zmarnuje. Kulawy jeszcze ucieka. <clears throat> Dobra. Teraz zobaczmy gdzie. Co to jest? Nitownica. Weźmiemy sobie to zamiast tego. Tu mamy miny. Aha, apteczkę wzięłam, dobra. A jak to strzela? To jest... O, to jest to z jedyneczki! Jak miło. Pamiętamy to. Dobra. I złazimy tędy. Op!
I hope you guys are close. Things are going from bad to worse.
Przydałby się jakieś
Replica forces are converging from all over. Head for the nurse's office.
zapisanie stanu gry.
I repeat, head for the nurse's office.
Czy coś... O! Tutaj musimy zlokalizować biuro medyczne, ale słuchajcie, tym zajmiemy się w kolejnym odcinku. Tak więc ja się z wami żegnam i do zobaczenia już niedługo w kolejnym odcinku z gry F.E.A.R. Mam nadzieję, że wam się podobało i do zobaczenia. Cześć!